Offroad nie toleruje tandety, dlatego większość tutaj tych panów powinna zostać w domu.
Czyli można powiedzieć, że koledzy, ale nie tu.
No koledzy, <laughs> nie używajmy mocnych słów. Jest zasada, są Polacy, giną rzeczy. Trzeba bardzo uważać, trzymać te wszystkie rzeczy cenniejsze, jakoś przypięte jakimś takim łańcuchem, kłódką. To też w dobie <laughs> szlifierek <laughs> zasilanych bateryjnie na paragon z Castoramy to są moment, kiedy to ginie po prostu wszystko.
Natomiast widać, że faktycznie masz doświadczenie, bo jako jedyny masz zamykany kufer. Wszyscy mają torby, a ty jednak widać doświadczenie tutaj wygrywa.
Tak, zamykany kufer, zamykany kufer, szczególnie, że to nie jest mój kufer.
Ciężko będzie się dostać. Jest z nami Karol Bartkowski, czyli kierownik całego zamieszania. E, Karol, które to już edycja?
Cześć, to już jest siódma nasza edycja. Pierwszy raz w dwa tysiące osiemnastym roku wyjechaliśmy, w sześć chyba czy siedem motocykli. Teraz trochę impreza się rozrosła.
Ilu was teraz jest?
Dzisiaj będzie nas dwadzieścia, dwadzieścia motocykli, jeszcze kilka osób do nas dojedzie nam na, na trasie.
Ilu wróci, jak myślisz?
Większość wróci. Na pewno wszyscy będą na serwisie po wyprawie.
Nie jest to chyba zła wiadomość dla ciebie.
To jest nasza do, bardzo dobra wiadomość, jestem bardzo zadowolony. <laughs>
Powiedz, skąd pomysł na trasę? Którędy jedziecie? Gdzie w ogóle się wybieracie?
Wcześniej, wcześniej e, pierwsza nasza trasa, która była, to jechaliśmy trasą, która nazywa się Trans Euro Trail, e, trasa T E T, T E T Poland i przejechaliśmy nią, e, tylko z nią był taki problem, że musieliśmy dosyć dużo dojeżdżać i dużo było asfaltu, żeby dojechać do tej trasy, później wrócić.
Tak zwany T E T. Okej.
No i w tym roku wymyśliłem autorską trasę. Idziemy już w Przodkowie, wjeżdżamy na szutrowe drogi, no i robimy pętlę przez Nakło, Drawsko Pomorskie, Koszalin, Bytów i wracamy z powrotem do domu, łącznie około tysiąca kilometrów, ale już samych praktycznie szutrowych dróg, tak więc tutaj nie będziemy mieli już asfaltu, nie będziemy mieli tych takich długich dojazdów, które po prostu marnowały niepotrzebnie czas.
Powiedz, jakoś specjalnie przygotowujecie te sprzęty?
Motocykle nie, no generalnie samo przygotowanie motocykla no to ogranicza się, ogranicza się do montażu terenowych opon, warto mieć gmole, no i w sumie to tyle, jakaś torba na, na siedzenie pasażera i można spokojnie, spokojnie tym motocyklem jechać. No tutaj on pokazuje swoją uniwersalność, no, drugiego takiego na świecie nie ma.
To prawda, słyszałem, że jak się raz wsiądzie na G S-a, to, to już się z niego nie zsiada tak naprawdę. A historycznie jak to wyglądało? Były jakieś spektakularne wysypki?
Nie, nie, z, z, nie przypominam sobie przynajmniej żadnej takiej sytuacji. Eee, Praktycznie nie było. Trasy też nie są trudne. Tak tutaj się śmiejemy, że tam na serwis wszyscy wrócą, ale to raczej tylko na wymianę oleju i na wymianę opon, niż na to, żebyśmy usuwali tam jakieś szkody czy, czy, czy jakieś inne tam problemy z motocyklami. E, nigdy takiej sytuacji nie było. Trasa jest dosyć prosta, szutrowa, e, nie ma, nie ma tam jakichś bardzo trudnych tam elementów. A jeśli dla kogoś jest coś za trudnego, to zawsze może zjechać, przejechać kawałek asfaltem i, i tyle. I dojechać do hotelu, tam mamy zarezerwowane miejsce i czekają na nas.
Super, czyli przed wami cztery dni tak naprawdę, tysiąc kilometrów, świetna zabawa. Trochę wam zazdroszczę. Karol, mam nadzieję, że spotkamy się, jak wrócisz, opowiesz nam, jak udała się tegoroczna edycja. Nie będę cię zatrzymywał, bo wiem, że już na ciebie krzyczą, że, że czas wyjeżdżać.
Tak jest.
Dziękuję ci pięknie, no i życzę udanej zabawy.
Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
No i właśnie, wrócili, mogliście zobaczyć, co się działo. Karol, opowiedz, jak wyszła tegoroczna edycja wyjazdu?
No tegoroczna edycja była wyjątkowo udana. Chyba nasz...
Wszyscy wrócili.
Wszyscy wrócili, wszyscy wrócili zadowoleni, co najważniejsze. Przejechaliśmy łącznie około dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów, z czego osiemset pięćdziesiąt kilometrów to była droga szutrowa albo bezdroża.
Myślę, że to nie, nie sztuka znaleźć tyle bezdroży w naszym kraju.
Nie sztuka, nie sztuka, ale sztuka znaleźć legalne, legalne szutry. Zazwyczaj nam to się udawało. Jeszcze trasa wymaga kilku poprawek, ale myślę, że już na przyszły rok będzie idealnie.
Powiedziałeś, że przeważnie udawało się znaleźć legalne trasy. No rozwiń tą myśl.
Tak, no bardzo łatwo przez przypadek zupełnie wjechać do lasu. E, Zupełnie niezamierzony sposób. No, jechaliśmy drogą asfaltową, zjechaliśmy na drogę mniej asfaltową, się okazała drogą leśną.
Nagle lichtoczą.
No ale spotkaliśmy, tak, spotkaliśmy straż leśną, bardzo sympatycznych dwóch strażników. Zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcia. Każde zdjęcie kosztowało sto złotych od głowy i, i, no i się rozjechaliśmy każdy w swoim kierunku.
Czyli bez większych tragedii.
Bez większych tragedii, dokładnie tak.
Jasne. Był to kolejny wyjazd. Zapewne już masz w głowie trasę, czy też planowanie trasy na następny, na, na przyszły rok. Powiedz, dużo będzie zmian, czy raczej będziecie korzystać raz z tej samej, powiedzmy, trasy, czy z tego samego kierunku, w którym, w którym teraz jechaliście?
Raczej z tego samego kierunku będziemy korzystać. Ta trasa, no to dosyć trudno jest narysować taką właśnie w całości legalną trasę, żeby nikomu jednak na to pole nie wjeżdżać, żeby do tego lasu też nie, nie wjeżdżać ze strażnikami, mimo sympatyczny, że są sympatyczni, to też się spotykać jakoś w lesie nie chce już więcej.
Mhm. No tak.
To, to, to jest dosyć trudno to narysować, dlatego tą trasę będziemy jakby dalej rozwijać.
Mhm.
No i na wiosnę będziemy dalej ruszali już może w, drugim, w drugą stronę, jakby pod prąd pojedziemy, więc, więc, więc trochę inna baza hotelowa i trasa z drugiej strony też wygląda jednak inaczej.
Okej.
No i na wiosnę zdecydowanie też będzie, <laughs> też będzie, będzie zupełnie inne warunki też będą, stopy więcej błota i
No popatrz.
Czyli ciekawiej.
Będzie zdecydowanie ciekawe.
Życzymy Wam kolejnych udanych wyjazdów. Mam nadzieję, że faktycznie będzie trochę więcej błota, no bo to chyba o to chodzi.
Dokładnie tak, więc zapraszam w przyszłym roku.
Dziękuję Ci, Karol, za poświęcony czas. Wam również dziękujemy za oglądanie naszego vloga. Subskrybujcie, oglądajcie. Do zobaczyska.